No to dzisiaj przyszedł czas na ocieplenie podłogi, mam nadzieję, że i części ścian. Niestety trzeba było parę rzeczy od razu dograć. Przede wszystkim pogoda, to jest jedna sprawa. Druga, niestety moja sieć jeszcze nie ma podłączonych trzech faz i musiałem niestety zaopatrzyć się w generator prądu. I tutaj wielkie, wielkie podziękowania dla firmy Agar Power, a przede wszystkim dla szefa Piotrka za udostępnienie mi agregatu prądotwórczego, który będzie w stanie obsłużyć tą maszynę, którą przywiezie Wojtek z firmy Ewmar. Maszyna jest trójfazowa, a jej pobór jest 12 kW, więc bez agregatu by się to nie udało. Jeszcze raz wielkie podziękowania dla firmy Agar Power. Mam nadzieję, że jak Wojtek przyjedzie, poświęci nam chwilę i opowie o tej maszynie. Będzie służyła do wdmuchnięcia wełny drzewnej, bo z tego co wiem, jest to jeden z nielicznych bądź jedyny egzemplarz w Polsce. A czym się różni od większości sprzętów, które są używane, to już mam nadzieję, że Wojtek nam opowie i wytłumaczy, na czym polega różnica. Teraz pora wszystko przygotować, bo dzisiaj mamy sobotę, więc do samego wieczora nie możemy pracować, trzeba skończyć dzisiaj wcześniej, więc trzeba wszystko dopasować tak, żeby zrobić jak najwięcej. Podłogę na pewno dzisiaj uda nam się wdmuchnąć, być może część ścian i sufitu, a resztę prac mam nadzieję, że skończymy w następnym tygodniu. Niestety ponownie będę musiał przywieźć agregat. Mam nadzieję, że pogoda nam dopisze. Szykuję teraz narzędzia, byśmy jak najmniej czasu tracili na niepotrzebne rzeczy. Przygotowania trwają. Firma Ewmar już przyjechała. Także niedługo robimy zadmuch podłogi. Cześć Wojtek ponownie.
Cześć.
Dzisiaj spotykamy się, bo w końcu doszedłem do etapu ocieplenia. I na ten temat bym chciał z Wojtkiem dzisiaj porozmawiać. Przynajmniej dla mnie to jest dosyć nietypowe rozwiązanie. Będziemy robili zadmuch ocieplenia.
Izolację wdmuchiwaną z włókna drzewnego.
Czy mógłbyś nam trochę opowiedzieć na temat tego rozwiązania? Jak to wygląda? Jakie są zalety tego rozwiązania? Czym to się różni od wełny drzewnej w matach?
Ok, więc tak, może jak wygląda ten proces. Tutaj mamy maszynę akurat jedną z większych, jaka jest dostępna na rynku. Mamy, to później pokażemy na filmiku, jak tutaj pracownik wrzuca towar. Kładziemy kostkę, zdejmujemy folię, wrzucamy to do maszyny. Tam w maszynie są takie śmigła, które mielą nam ten towar.
Takie rozdrabniacze, tak?
Rozdrabniają materiał i później podawany jest przez śluzę takimi dawkami do węża razem z powietrzem i igłą aplikuje do przegrody. Czym się różni, może czym jeszcze się różni od mat? Mata Ma 60 kg na metr sześcienny. Jeśli chodzi o wdmuchiwanie, no to jest w granicach tam 42 do 55 kg nadmuchać. Przy wdmuchiwaniu jest gorsza lambda, bo jest 0,38, w matach jest 0,36.
Mhm.
Natomiast tutaj do tej wersji wdmuchiwanej jest dodawany uniepalniacz, a w flexie tego nie ma.
Z tego, co ja się orientuję, też pojemność cieplna jest bardzo duża tej wełny. Nie wiem, na ile ona różni się, jeżeli chodzi o flexa.
Tutaj to będzie ta sama pojemność cieplna, to im więcej kilogramów, tym większa na metr sześcienny, tym większa będzie pojemność cieplna. Natomiast przy wdmuchiwaniu nie możemy przesadzić z tą gęstością, bo znowuż lambda nam się pogarsza.
Czyli po prostu przenikalność cieplna jest szybsza, a nie zyskujemy dzięki temu większej pojemności.
Wraz ze wzrostem gęstości w przegrodzie pogarsza nam się lambda, zwiększa nam się pojemność cieplna, ale zmniejsza nam się lambda.
Mhm. Czym się różni ta maszyna od większości dostępnych na rynku? Jaka jest jej zaleta? Bo z tego, co wiem, to nie jest taki normalny, zwykły sprzęt, gdzie jest używany przez każdą firmę.
Znaczy nie tyle zaleta maszyny, co po prostu każda maszyna jest dobra, tylko jest dedykowana do jakichś materiałów. O ile do celulozy maszyny mają mniejsze wymagania, o tyle przy włóknie drzewnym no, wydajność jest kluczowa.
Mhm.
Rozdrobnienie tego materiału, żeby nie leciały jakieś tam duże kawałki, tylko ładny taki puch, a nie jakieś kulki czy grudki.
No i pewnie sama dmuchawa też musi mieć odpowiednią siłę do tego, żeby...
Musi być wydajna. Im bardziej wydajna, raz, że sprzęt się nie męczy, a dwa, szybciej można tą pracę wykonać i dobrze zagęścić, nie ma problemów
Czyli proces wygląda w ten sposób, że przyjeżdżasz z taką maszyną, materiałem, który jest do rozdrobnienia, pakuje się go do maszyny i on jest dmuchiwany konkretnie w daną przegrodę, tak?
przegrodę.
I ważne jest też to, żeby zrobić pewnie to dokładnie, tak, żeby nie było żadnych miejsc, które są puste. Jeżeli chodzi o samą zaletę tej maszyny, to mówisz, że po prostu ona jest dedykowana do wełny drzewnej i
Tak, no to już jest największa maszyna dostępna na rynku. Duża turbina, dodatkowo jeszcze dmuchawy.
mam pewność, że dzięki tej maszynie i Twoim umiejętnościom ta wełna zostanie wdmuchnięta dobrze i będzie po prostu taka, jaka powinna być. Parametry będą utrzymane. Ja o tym do końca nie wiedziałem, że ta gęstość, jeżeli chodzi o gęstość, że ona będzie za niska, to jest możliwe, że ta wełna będzie osiadała.
Tak, jeśli mamy przegrodę grubą, jakieś tam szerokie pola i będziemy dmuchać tą maszyną, która jest mało wydajna, materiał może osiąść.
Czyli może być taka sytuacja, jeżeli ktoś na przykład zrobi źle zadmuch, albo maszyna nie będzie miała takiej wydajności, jak powinna mieć, że dojdzie nam do tego, że ta wełna z czasem, bo to pewnie też nie od razu następuje, że ta wełna osiądzie, zrobi nam się przerwa, która będzie tak zwanym mostkiem termicznym i jest możliwość, mówimy tutaj oczywiście o najgorszym możliwym scenariuszu, czyli ta woda będzie się wykrapać, tak będzie dochodziło do punktu rosy w momencie W tej przegrodzie ściany parametry będą absolutnie takie, jakie powinny być, jeszcze będą wpływały niestety na żywotność naszego domu.
Tak, to wiadomo. Dokładnie. Po prostu nie powinno się wykonywać dmuchiwania maszyną, która się do tego nie nadaje. A niestety jest to dosyć częste.
Przyjeżdżasz wraz z materiałem, z taką maszyną, przygotowujesz sobie wszystko, pewien plac budowy też musi być przygotowany konkretnie pod zadmuch, tak?
Tak, musi być napięcie. No jeśli nie mamy tego napięcia w sieci, no to tutaj akurat mieliśmy agregat.
Jeszcze raz podziękowania dla firmy Agar Power za udostępnienie agregatu. Bez niego byśmy dzisiaj nic nie zrobili. W jaki sposób sprawdzasz, czy ta gęstość jest taka, jaka powinna być? No bo jeżeli chodzi o paroizolację, no to zobaczysz, że coś wypchnęło, tak? Może być jakaś gęstość duża, a tak jak u mnie są płyty. Więc jak sprawdzasz, żeby ta gęstość była odpowiednia?
A to pokażę. Robimy otwór, wkładamy w otwór cylinder. Wkręcamy go do końca. Wcześniej jeszcze ważymy go na sucho, ile waży, tarujemy sobie. Dopiero wkręcamy. Ważymy z materiałem. Patrzymy, ile tam gram. Załóżmy, nie wiem, mamy ścianę 20 cm grubą. W przegrodzie mieliśmy 34,5 grama na przykład tutaj, a 34,5 grama dla 20 cm to jest akurat w tym przypadku 55 i na podstawie tego możemy ocenić, jaką mamy gęstość. Jeśli jest za mało, no to trzeba po prostu dodmuchać jeszcze raz albo zmienić ustawienia w maszynie, bo to gęstość ustawiamy maszyną, dawkując odpowiednią ilość powietrza i materiału. Zwiększając powietrze, nie zmieniając materiału, zwiększamy gęstość, a jeśli zwiększymy towar, podanie materiału, nie zwiększając powietrza, zmniejszamy gęstość. I w ten sposób regulujemy.
Czyli co, powoli przygotowujesz sprzęt, bierzemy się dzisiaj do zadmuchu podłogi.
Tak,
Później jak podłogę zamknę, robimy ściany i sufit.
dokładnie.
No i ten kawałek mamy już tutaj wdmuchnięty. Zresztą jak widać, membrana się uwypukliła. Tak jak już wcześniej mówiłem, widzicie, membrana jest tak naprawdę czymś, co ma tylko oddzielić obie warstwy. I tutaj na dole jest wełna wdmuchnięta, a między belkami będą tutaj włożone maty z wełny drzewnej. No i co, Wojtek, dzisiaj udało się ocieplić całą podłogę.
Jesteśmy już po izolacji tej pierwszej warstwy. Mamy tutaj 50 kg na metr sześcienny gęstość materiału.
Jest to dużo? Mało?
Jak najbardziej wystarczająco. Tutaj jeszcze pójdzie flex w matach. No i będzie przykryte płytami.
Czyli tutaj, tak jak mówiłem, będę robił jeszcze drugą warstwę podłogi. Ona już będzie w matach. Potem przykrywam podłogę i co? Przyjeżdżasz do mnie, żeby zrobić mi jeszcze ściany i dach.
Ściany i dach.
No i wtedy już mogę zakończyć etap ocieplenia i bawić się z wykończeniem. Możesz mi powiedzieć, na co zwrócić uwagę, no bo jeżeli chodzi o taką wełnę wdmuchiwaną, komuś firma wykonuje taką usługę, kiedy jest pewny, że mu ktoś to zrobił, no i do końca rzetelnie.
Przede wszystkim sprawdzajmy, czy wykonawca jest certyfikowany, uprawniony jakby do wdmuchiwania takiej izolacji z włókna drzewnego i czy ma odpowiedni sprzęt do tego, bo jeśli próbuję dmuchać to maszyną, która jest mała, ma niskie parametry, no to uciekałbym od takiego wykonania.
Jest to maszyna do celulozy, to ona się nie nadaje absolutnie do tego.
Znaczy może być do celulozy, tylko pytanie, jak duża jest ta maszyna do tej celulozy. Jeśli Maszyna jest wielkości odkurzacza, to z wełną drzewną sobie na pewno nie poradzi.
No tutaj na ekipie oglądaliśmy, no maszyna zajmuje bardzo dużo miejsca, na małą przyczepkę to nie wejdzie. Dobrze, Wojtek, a powiedz mi, pokazywałeś mi na przyczepie takie urządzenie, dzięki którym możemy sprawdzić gęstość wełny. Chyba klient, któremu takie ocieplenie ktoś wykonuje, no też ma większą szansę na to, żeby mieć po prostu pewność, że firma, która mu to zrobiła, zrobiła to odpowiednio, a ta gęstość jest taka, jaka powinna być.
Temu cylindrowi możemy zmierzyć taką gęstość. Tam, gdzie klient sobie zażyczy, to zrobimy otwór i zbadamy tą gęstość.
Dobra. Teraz trzeba się sprężyć, są 2 tygodnie na to, żeby zamknąć tą podłogę i żebyśmy to ocieplenie z Wojtkiem tutaj dokończyli. Poszło to dosyć zgrabnie i szybko. Biorę się za ocieplenie podłogi. Jutro też przyjadę, no i mam nadzieję, że za 2 tygodnie się widzimy.